Witam wszystkich w kolejnym odcinku serii Enter Game Talisman Online Level 75. Witam się z wami Sachir. No i jak na początek muzyczkę włączę może troszkę. Po jakimś momencie powinna się pojawić. No jak widzicie, zamieniłem się w króliczka. Dzięki tej mecie Metavant of Grey Rabbit. No i można tak się zamienić. Mogę kliknąć i się zamienię. No dobra, ale to nie o to chodzi. W tym odcinku chciałbym pokazać, jak się robi Group Arena, czyli w skrócie GA czy GA, jak to tam woli. Najpierw stworzę sobie peta. Na początku trzeba tak nakliknąć na te dwa mieczyki. Competition Arena tam. Tutaj trzeba zakładkę Defense nacisnąć, zrobić Create Room, nazwiemy sobie, nie wiem, jakoś tam Sachir. Dobra, i stworzyliśmy. Stworzyliśmy room. To nie jest jak PvP, czyli nie trzeba mieć 10 graczy. No, nie można mieć 10. 5 jest maksymalnie. Tyle, ile się mieści do teamu akurat. Pewnie pod tym względem tak to zrobili. No i możemy od razu wystartować. No i znajdujemy się w tej arenie. No i oczywiście tutaj mamy rundy. Mamy za pierwszą rundę. No i na początku wypadałoby się jakoś przygotować. Te GA można robić raz, nie raz, trzy razy dziennie. Jeżeli się nie uda, za którymś razem to też jest to wliczone. No. Tak, no i tu na razie przychodzą nam z frontu, że tak powiem. Z tego pierwszego dywaniku, <laughs> który mamy na przodzie. No i będą nam przychodziły różne potworki. Tam mamy jakiś tam poison. Tam parę dni przed odcinkiem to tam sobie sprawdzałem, czy dam radę zrobić. No i TGA robi się głównie do 11 rundy. Wtedy się otrzymuje expa do duszy. Soul Exp. No i teraz mamy trzecią rundę. Przyjdą nam stworki z trzech stron. Tu mamy dwóch, tu dwóch. No i z frontu tam przyjdą też.
Na razie jest łatwo, bez problemu wszystkich zabić. Czy z tych potworków wypadają itemki? Właśnie wypadł mi pierwszy item. Healing Potion. Dodaje nam to 2000 HP. No, przydaje się, jeżeli nam brakuje życia i nie mamy co już jak zrobić. Mamy już czwartą rundę. Ładnie wykonujemy. Nie będę robił 3 razy, bo ciągle to samo by to było. Sądzę, że w pierwszej rundzie, jak pierwszy raz robię GA, to wystarczy, żeby pokazać, no o co chodzi tu w ogóle, żeby <laughs> niby robię, a o co chodzi w tym. Chodzi o to, żeby bronić tego mastera. To jest tak, mamy pierwszego bossa tak przy okazji. No i trzeba bronić tego mastera. Bo jakbym nie bił tych stworów, to by wszystkie potwory szły na niego. No i by go zabijały, nie? No i trzeba go zabijać. Zabijać stworki, żeby nie zabiły naszego mastera. Okej, wypadł nam item. Refresh pill. Ten przedmiot nie wyrzucać najlepiej. Przyda się do następnego bossa, który nas, że tak powiem, zestunuje, czyli unieruchomi, o tak powiem, żeby było zrozumiałe. No ale sami zobaczycie później, jak to będzie wyglądało. Piąta runda. Na spokojnie, jeszcze na spokojnie. Tak pod koniec dopiero to będzie się działo troszkę. No i czekamy na kolejne. Już mamy taką połowę. Połowę zrobiliśmy już. Szósta runda. Tak na spokojnie. No i Tamer ma to też dobre, że ma swojego peta, no i bierze na siebie te potworki. Bo jakbym ja bym musiał bić, to pewnie bym tak sobie nie przeżył zbytnio. Za mało życia mam. Tylko 5000. 5500, to co tam wiecie. Jeszcze jeżeli bym wszedł w EQ Int Vit, to bym miał wiele więcej. No ale nie idę. Nie zdążyłem zmienić asysta.
Siódma runda. Jeszcze troszeczkę i koniec. Mamy tu takie dwa ataki z trzech stron. Za chwilę na trzeciej rundzie i ósmej będą nam właśnie tak wychodzić. Kiedy tutaj taki dłuższy napis będzie, to oznacza, że z trzech stron nam wyskakują. No i wypadałoby się przygotować bardziej. Nie wiem, ułożę wszystko to, co mogę. No i tu jest trochę jadki. To nas trochę biją. Użyję sobie potka. Tu jak się padnie, to nie traci się expa, ani energii, niczego. Tak samo jak na PvP. O, mój pet właśnie padł. A ja muszę sobie radzić dalej. Jeszcze mogę użyć szybko, dobrze. O, ostatni został. Udało nam się go zabić. Cieszymy się. No i dziewiąta runda. Oj. Szybko się podleczę. Bo już tu nam stworki idą. To niedobrze. O, zabij się. Tutaj jeszcze musimy. To zaraz boss wyskoczy. Jak będziemy dłużej się z nim bawić, to trochę ciężko później będzie. No i jeszcze jeden nam został. No i daliśmy radę. No i już tu boss powinien lecieć. O, właśnie jest. No i właśnie mnie zabił. Dziękujemy. No i bije mastera. Jak widać, coraz mniej <laughs> traci, coraz życie, coraz więcej traci. Tak bezpiecznie mogę sobie z tym przywołać swojego peta. No spokojnie, szybko. Oczywiście level mobków jest zależny od tego, jaki my mamy level, z jakimi innymi graczami idziemy na Robić tę Group Arenę. Na przykład ja bym poszedł jako 75 level z graczem, który ma 40 któryś. No też tak można. No i właśnie mnie unieruchomił i używam tego bota. No, na mojego peta to nie działa. Chyba że się przerzuci. Udało mi się go zabić. I otrzymaliśmy Mushroom Guard. Kolejny itemek. Ok. A i szybko tutaj się uzdrowimy. Sądzę, że już to nie będzie potrzebne, można to użyć. No ale można dmuchać na zimno, jakby ktoś robił pierwszy raz. No i przytrzyma sobie to. No ja bym poszedł z 40 levelem na przykład robić tę Group Arenę. No to level mobków byłby o 5 niższy od maksymalnego gracza, który szedł do tej areny. No ale czyli 70 level miałyby mobki. No jeżeli najlepiej taki, jeżeli ten osoba z największym levelem da sobie radę z tą areną na spokojnie. A tak to można zbierać team, z którym spokojnie sobie się pójdzie robić Group Arenę. No już mamy 11 rundę. Ja już nie muszę więcej bić. No jakbym chciał więcej expa albo energii dostać za to, bo otrzymuje się również ten za wykonanie tej areny. No i kasy troszkę. Jeżeli chce się więcej, to można dalej robić. Ale ja nie potrzebuję. To się przydaje, jak się robi na niskim levelu, wtedy szybko daleko rośnie ten. Więcej rośnie, szybciej się wbija level, o tak powiem. No i tu mamy podsumowanie. No failed, czyli nie udało się. Jakieś te runda 10. No, gdzie 10 rund się przeszło. 11 właśnie była. Punktów 100. Tu mamy expa, ile dostaliśmy energii. No i pieniążków. Oczywiście nie golda, tylko copper. <laughs> Podzielić na 100 to mamy 10 silverów. Tu jest też napisane. No i Soul Exp. No i to by było tyle. Ja tu wyjdę. No i tu jest napisane, ile dostaliśmy 10 silver. No przecież tam dostajemy copper, nie golda. Żeby ktoś sobie nie myślał, że jest bogaty. No i dostaliśmy więcej Soul Expa. No jakbym zrobił z dwa razy jeszcze. Z dwa? No, to bym miał siódmy level duszy. Nie kręci się. No, o tak by to było na tyle. Dostaje się jeszcze takiego skilla podczas wykonywania group areny. Daje to nam HP więcej. Może im wyższy level, tym więcej HP taki dodatkowy się dostaje. Ja tu mam akurat 90 punktów. Jak wbijemy 10 level expa, to będziemy mieli Soul Power na 110. Jeżeli 20, to na 120. Nie wiem, jak na 30 to chyba 130, nie wiem. Musiał gdzieś na innym koncie sprawdzić, ale to tam mniejsza o to. Tak by to było na tyle w tym odcinku. Myślę, że dostatecznie pokazałem, jak się robi gruop arenę. No i dziękuję za oglądanie, do zobaczenia i cześć.